Hejka moi mili. Mam dzisiaj przed Wami e, fajną książkę, taką dość lekką, e, autorki Kelly Taylor, Za, Teraz zaśniesz. E, jest to połączenie thrillera psychologicznego z dobrym kryminałem brytyjskim. Autorka tutaj nam e, przedstawia troszeczkę Agaty Christie, która bardzo, bardzo dużo w swoich powieściach pokazywała taki motyw zamkniętego pokoju. I właśnie w tej książce to występuje. Tylko że nie ma pokoju, a jest wyspa. Wyspa Rum. Anna, bohaterka tej powieści, ucieka przed swoimi problemami. Miała kiedyś dobre życie, fajną karierę, dobrą karierę. Wracając z wyjazdu integracyjnego, wzięła niestety udział w wypadku samochodowym. Dwie osoby z ekipy w aucie ginie, a trzeci jej podwładny, no że tak brzydko powiem, no jest takim trochę warzywem. Anna czuje się bardzo źle, nie sypia, cierpi na bezsenność, bije się z myślami. No na pozór ma takie normalne życie, bo ma chłopaka, ale no niestety on w ogóle jej w tym nie wspiera. Więc postanawia rzucić to wszystko i zacząć życie od nowa na małej wysepce Rum. Zatrudnia się w hotelu Bayview. No i zaczęła się opowieść. Siedem osób, siedem sekretów, jeden zabójca. Anna od pewnego czasu dostaje tajemnicze wiadomości z nie wiadomo jakiego numeru. Tajemnicze wiadomości, które ją cały czas prześladują. I w tej powieści musimy się zastanowić, czy jeden z tych gości będzie zabójcą Anny? Kto jest w ogóle prześladowcą Anny? Bardzo fajny motyw zastosowany przez y, panią Taylor. Czy dobry, czy niedobry? A raczej dobry, ale jak dla mnie i jak na powieść pisarki brytyjskiej, dość taki kiepski. Nie zaskoczyło mnie to, chociaż właśnie motyw zamkniętego pokoju był tutaj super, ale spodziewałam się czegoś więcej. No taki krótki weekendzik deszczowy, akurat w tej porze roku wiosenno-letni, może być. Szału nie ma, ale motyw był fajny. Szkoda, że pani Taylor bardziej się nie motywowała ani nie kierowała na Agatę Christie. Dziękuję bardzo.